Siemano, witajcie widzowie, jestem w Robloxie znowu, znowu z Ptysiem. Pewnie zastanawiacie się od kilku dni, dlaczego Wojan nagrywasz cały czas odcinki z Ptysiem, skoro na Wojanowicach masz mega dramę z Ptysiem, który zniszczył ci dom. A to wszystko przez tego małego gagatka, który jest tam. Zobaczcie, to jest Gacek. Gacek, który sobie tam biega i on, on o niczym nie wie. On nie wie o tym, że my z Ptysiem mamy mega dramę na Wojanowicach i ja, i ja chciałem go przed tym przestrzec. Ja nie chciałem mu o tym mówić, bo Gacek jest mega młody, ja nie wiem, czy on by zrozumiał, bo patrz, jak on się dobrze bawi z Ptysiem, widzicie? Oni się normalnie tam bawią, wymieniają się jakimiś rzeczami i po prostu mi jest me mega, mega źle tak powiedzieć Gackowi, żeby co, żeby nie zadawał się z Ptychem, to byłoby mega dziwne, no, a ja na tym kanale bardzo chcę nagrywać z Gackiem, więc nie chciałem mu nic mówić. Nie wiem, co ja powinienem w tym momencie zrobić, ale ja już nie mogę dłużej tak nagrywać z, z Ptysiem, jak on mi zniszczył dom. Muszę powiedzieć o tym Gackowi, muszę powiedzieć Gackowi o tym, żeby e, nie kumplował się z Ptysiem więcej. O, dobra, patrzcie, Gacek tam dalej jest, ale zabiera chyba piłkę i idzie do swojego domku. E, czekaj, tak, i teraz jest dobra okazja, Ptycho nic nie widzi. O, Ptycho jest u siebie w domu, więc to jest idealna okazja do tego, żeby pójść teraz do Gacka i powiedzieć mu o wszystkim o tym, jak bardzo zły jest Ptycho. E, dobra, e, halo, Gacek, e, jesteś tu? O! E, siema, Gacek. Czemu założyłeś bluzę? Zimno ci? Bluzę założyłeś. O, zimno. A ja mam taką też fajną bluzę, ja mam lepszą, ja mam Wojan Team. Dobra, następnym razem dam ci bluzę z Wojan Team, bo ty masz jakąś słabiacką teraz. Ale zobaczysz, zobaczysz. Najlepsza bluza Wojan Team daje wam normalnie, widzowie, przekozacki efekt tutaj full koloru, full praktycznie wzoru, który jest przepiękny. Wbijajcie wojanshop kropka p l i jest mega cieplutka taka bluza, dostępna również w zestawie z e, naszymi dresami. Ale Gacek, jestem tutaj e, u ciebie, bo ty, bo ty chyba lubisz Ptycha, co? Lubisz Ptysia? A tyś, tyś, no tak, ty lubisz na Ptysia mówić tyś, tyś, ale wiesz co? Ja nie wiem, ja nie wiem, stary, ty go nie znasz, ty go nie znasz naprawdę, Gacek. Wiesz... No, nie znasz go naprawdę, wiesz co on mi zrobił? Zrobił mi straszną rzecz. No i ja przez to nie wiem, czy ty powinieneś dalej się z nim kolegować, jak on zrobił mi taką straszną rzecz. W sumie to nie zrobił on sam, zrobili to też jeszcze inni, ale tych innych tutaj nie ma. W każdym razie mm, musisz... O nie! Gacek, nie! Czy, czy ty była... Nie! No i nie! Wiedziałem, że tak będzie, Gacek. Nie, nie płacz, nie płacz, Gacek, będzie wszystko dobrze. E, o nie, widzowie, właśnie tego się obawiałem, właśnie dlatego nie chciałem nic mówić Gackowi, że mam dramę z Ptysiem. On jest jeszcze za młody, on tego nie zrozumie kompletnie, to jest młodszy gagatek niż Nubek. E, dobra, e, Gacek, ale nie, nie bądź smutny, jakoś coś się uda...
Siema Gacek, co tam?
O. E, Tyś?
E, Wojan, yy, co ty tu robisz? Gacek, czemu ty jesteś tu z Wojanem? Przecież ja tutaj kazałem ci być sam, bo mam hot dogi dla nas.
A, M, M,
Jo, co być sam, co być sam? Eee, tylko cię znosiłem, ptycho, przez te kilka dni ostatnich przez ze względu na Gacka, o.
E, a co ty tu robisz w ogóle? No ja nie mogę, dobra, ty gadasz jakieś głupoty. W ogóle my mamy z Gackiem teraz imprezę we dwóch, nie? Ogólnie, co nie, Gacek?
Wiesz co, e, dobra, ja nie będę się z tobą kłócił przy Gacku, bo e, Gacek jest nam za młody, żeby to zrozumieć. E, dobra.
No ja się nie chcę z tobą kłócić w ogóle, ja nie rozumiem, o co ci chodzi, ty cały czas masz do mnie jakiś problem.
Ty dobrze wiesz, o co chodzi, dobrze, ej, nie, no Gacek nie, dobra, nie, nie, dobra, ja wychodzę, ja wychodzę.
To twoja wina, to twoja wina, Tojto.
Ja nie mogę, widzę, właśnie o to się martwiłem, słuchajcie. Gacek tego kompletnie nie rozumie i w dodatku jeszcze Ptycho wbił do tego domu, jak gdyby nigdy nic i powiedział, że e, ja nic nie zrobiłem, ja nic nie zrobiłem i nie wie, o co chodzi. On dobrze wie, o co chodzi, ale teraz może mieć zły wpływ na Gacka. Nie, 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 ja będę musiał ich szpiegować, będę musiał się dostać jakoś do nich i sprawdzić, co oni tam kombinują. Dlatego ja muszę zacząć się skradać do ich domu i spróbować ich podejrzeć. Mam nadzieję, że mi się uda i sprawdzić, o czym oni gadają. O, patrz, oni wyszli tutaj, oni tutaj wyszli, zobacz.
Ja nie mogę, Gacek, ja już totalnie nie rozumiem tego Tojta, on się do mnie spina o totalną głupotę. Cześć to, że ma do mnie problem, bo mu jakiś domek głupi w Minecrafcie rozwaliłem. Pff!
Głupi domek, co za... Nie mogę z niego jeszcze...
No, serio, tylko mu chodzi o ten głupi domek, rozwaliłem mu domek i on ma do mnie jakiś teraz problem, no ja tego nie rozumiem.
Nie, nie, nie.
Mm.
Tak nie będzie, słuchajcie, tak nie będzie, on nie będzie nagadywał źle Gacka na mnie. Nie może tak być, patrzcie, on jeszcze...
Ale spoko, Gacek, gdyby on coś na mnie mówił tobie, to weź go nie słuchaj, bo on pewnie będzie tobie kłamał na mnie, żeby tylko się, żebyś tylko ty mnie teraz nie lubił, bo on tak gada teraz wszystkim.
O! Nie. On przesadza, do, przesadza.
A,
Muszę się w jakiś sposób dostać. O nie, on mnie tutaj zauważy. Muszę się jakoś spo, w jakiś sposób tam dostać. Ej, czekaj, czy oni wsiadają do auta?
Chodź, Gacek, może, może pojedziemy moim autem, co? We dwóch się przejedziemy, wsiadaj.
<gasps> O, dobra, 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 słuchajcie. Dobra, oni gdzieś jadą, ja idę po swoje auto w takim razie, ja ich będę szpiegował, ja muszę sprawić, żeby Ptycho nie nagadał Gackowi jakiś głupot. Patrzcie, wsiadam do mojego Lambo Aventador, Lambo Aventador. O, czekaj, nie mogę wyjeżdżać.
Dawaj, Gacek, jedziemy, jedziemy w prawo, jedziemy na miasto się zabawić.
Patrz, jadą, jadą. O dobra, i jedziemy za nimi, jedziemy za nimi, nie możemy pozwolić, żeby Ptycho miał jakiś zły wpływ na Gacka. Musimy uratować Gacka i sprawić, żeby już nie zadawał się z tym gagatkiem Ptychem.
Ej, wiesz co, Gacek, ja chyba muszę wejść na policję, bo muszę coś zgłosić.
Co on chce zgłosić?
Idziesz ze mną, czy, czy poczekasz tutaj sam?
Co on chce zgłosić? Co on...
Dobra, dobra, to pójdę samemu.
Pa, poszedł tam sam, dobra, w tym czasie ja podjadę do niego. Gacek, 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 siema, co ty robisz tutaj? Ej! Siadaj, siadaj, przejedziemy się, Gacek, bo e, Ptycho, e, Tyś, Tyś e, jest zły, nie gadaj z nim, chodź, o, dobra. Jedziemy, tak, dobra, yeah, i o to chodzi właśnie, Gacek, fajna bryka, co? <laughs> Lepsza od tego żółtego żółtka. <laughs> Ptyś to żółtek. Ptyś to żółtek, ptyś to żółtek. Ej, ale masz fajnego konika, słuchaj. O, zobacz.
Gacek!
O nie, dobra, Ga y, Gacek, jakby co, słuchaj, e, jakby co, e, ja muszę ci coś powiedzieć złego o Ptysiu.
Coś?
Mój domek w Minecrafcie był bardzo piękny, miałem go przez kilka dobrych lat.
O.
I wiesz, co się stało?
A?
Ptyś, Ptyś się zjawił z innymi gagatkami i, i...
A?
Dobra, czekaj, podjedziemy tutaj, powiem ci to wszystko w szkole, w szkole ci to wszystko powiem, zobacz, o, zobacz, zobacz.
Co? Zobaczymy.
Co, chodź, usiądźmy sobie gdzieś tutaj, e, chodźmy sobie tutaj do klasy jakiejś i ja ci to wszystko wytłumaczę właśnie w klasie.
Idziemy. E? Coś.
Ja cię nauczę, nauczę o co chodzi.
Ojcami.
Dobra, dzisiaj jestem nauczycielem tego, że Ptyś jest zły.
Ojcami.
Gacek, pierwsza lekcja. Ptyś jest zły. Wiesz dlaczego?
U. Nie to nie Co?
Jest dlaczego, dlatego, bo mi zniszczył dom. Niszczenie domu jest B B, złe. Więc...
Ba, ba, coś, ba, ry.
Tak, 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 Ptyś jest zły i, i ty, jak się z nim e, kolegujesz, to on ci może też w każdej chwili zniszczyć dom, więc nie możesz się z nim kolegować.
Ha.
To jest...
A.
E, teraz e, zapamiętałeś coś, Gacek?
It's, uh, coś, la, ry.
O, Ptyś jest zły, tak, dobrze, o tak, widzowie, chyba się udało czegoś nauczyć Gacka. Może dzięki temu Gacek nie będzie już trzymał się z Ptysiem. Chodźmy to sprawdzić. E, Gacek, mam nadzieję, że wy... Wyciągnąłeś bardzo dużo z tej lekcji i że się nauczysz, e, że Ptyś jest zły, dokładnie. I teraz wsiadaj razem ze mną, jedziemy to pokazać Ptysiowi, żeby wiedział, żeby już e, się nie zadawać z nami. O tak, bo on przesadził, on przesadził za mocno. Mm. Tak, tak, przesadził. Nie no, ty, Gacek, ogarniasz jak mało kto. Dobra, gdzie? E, teraz muszę podjechać, może Ptycho jest u siebie. Dobra, ja już tam lepiej pojadę, e, bo się trochę cykam. Tutaj nigdzie nie widzę jego auta, ale spokojnie. Ty, to auto jest jakieś takie wolne. Myślałem, że to auto będzie...
Gacek, Gacek, gdzie ty jesteś? Halo, uciekłeś? Gacek, byłaś z domu!
E, pamiętaj, Gacek. Ptyś zły, Ptyś zły. O, dobra.
Otwieraj drzwi!
Aj, co Ptyś? Gdzie co ty próbujesz zrobić?
E...
Znaleźć Gacka?
Co? Gacek, to ty? Jak to?
Aha.
Jak to się stało, że ty jesteś w aucie Wojana? Przecież to jest... To jest jakieś oszustwo!
Jakie oszustwo! Chodź się tutaj. E, o nie, o nie, spadło.
Nie!
<laughs> Nie, miało być to. Co? Nie, nie, to nie miało być to. E...
Co ty robisz w ogóle, to i to? Przekabacasz Gacka na, na, na twoją stronę, a wiesz, co ja ci powiem?
O!
Ja to...
Miało być to! Patrz!
Ja, nie, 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 nie.
Teraz dostaniesz!
Ała, nie, boli mnie, ała!
Dostaniesz, tak, dobrze!
Dostałem!
O, dobrze, Gacek. Teraz go trzeba posprzątać, słuchaj.
Nie, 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 nie zgadzam się na to, nie zgadzam się na to, ale mnie wszystko boli teraz przez ciebie.
Gacek, teraz powiedz mu to, co się nauczyłem, Gacek, powiedz mu!
To Gacek.
O, powiedział!
Co?
Nie, nie, nieprawda! Gacek, ja się, ja się na to nie zgadzam! To i to, co ty mu nagadałeś, takie same kłamstwa!
Co kłamstwo, powiedziałem mu prawdę, co ty zrobiłeś z naszym domem. Ptyś jest zły, taka prawda.
E, nie, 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 nie! Ja to... Ja to zgłosiłem na policję przed chwilą, że ty gadasz kłamstwa wszystkim dookoła naprzeciwko mnie i wiesz co ci powiem?
<gasps>
Ja stąd odjeżdżam i nawet odjeżdżam jeszcze, wiesz co?
Co ty robisz?
Twoim autem! Na razienko! Co ty?
Złapię cię! Dobra, muszę cię rozwalić, słuchaj, muszę cię rozwalić.
Nie, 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 wyłaź z tego auta, ja biorę to auto!
O, zobaczysz, teraz dostajesz strzała. Jeżeli nie wejdziesz z tego auta, to dostajesz strzała z mojego pistoletu, rozumiesz?
E, co? To ja wjadę w takim razie w twój dom!
No ty lamusie, chodź tu! O tak, chodź tu, strzelamy do niego! Strzelamy do niego!
Gacek, bądź po mojej stronie! Gacek, bądź po mojej stronie!
Chodź tu! Strzelaj do niego, Gacek! Okej.
Nie ufaj mu, Gacek, nie ufaj mu!
Okay. E, e, e.
Dobra, gdzie ty jesteś? A masz! A masz! Gdzie ty jesteś?
Dobra, chodź to.
O, o, to jest twój koniec! Gacek, uciekam stąd!
Spadaj stąd! Dobra. Gacek, uciekamy od niego, uciekamy od niego, to jest jakiś świr. Mówiłem ci, że musisz na niego uważać. Chodź, chodź do, chodź do domu, słuchaj. O, zaparkowałeś swoim Lambo. <laughs> Co to jest? Dobra. Powiem ci tak, Ptyś naprawdę może zrobić jeszcze jakąś straszną rzecz. Musimy się na niego zaczaić, ale dobrze, że zrobiła się noc.
Oh.
W tym momencie yy, wkradniemy się do jego chaty i wykradniemy mu auto. Co ty na to? Dobra, dobra, zróbmy to, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Tylko musimy powoli się tutaj jakoś w jakiś sposób dostać i musimy się tutaj jakoś, e, wiesz, e, skra- e, to jest grane. Nie, o!
Huh?
A! W ten sposób musimy do niego wejść, żeby nas nie zauważył.
Uh, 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 uh.
<gasps> Okej. I dawaj teraz, e, basen nie, do basenu nie, musimy wejść do niego. O! Co ty nie, co ty na leżaka, na leżaka wbijasz? O nie, dobra. O dobra, wbiłem do niego.
Ech, ja nie mogę, no nikt mnie nie lubi, no co się dzieje? Przecież ja z Tojtem byliśmy najlepszymi przyjaciółmi!
Do czasu jak zniszczył mi dom. Dobra, gdzie on poszedł? On poszedł chyba gdzieś na górę, albo jak...
Ech. Idę sobie pooglądać telewizję, o tylko to mi zostało.
Co? On tutaj jest? Ja go widzę, Gacek, uważaj, on tutaj jest! <gasps> Zobacz. Uważaj, uważaj. Dobra, jak on ogląda telewizję, to w tym czasie my możemy się wykraść do jego auta.
Hmm.
Gdzie jest jego garaż? Może tędy? Chodź, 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 chodź. O! Chyba na dół się schodzi. Nie, tu nic nie ma, to jest jakaś biblioteka, no bo ptyś oczywiście naukowiec dużo czyta, nie, nie poczytał na przykład, że jak się niszczy domek swojego przyjaciela, to ma się potem problem, ha!
Haha,
O nie, to nic nie ma, to nic. Ej, gdzie on ma garaż? Ty wiesz, gdzie on ma garaż?
Guys, uh, this is got
A może nie? Dobra, a może wyjdźmy? Ej, on zaparkował przed tatą! Dawajcie, dawajcie, dawaj, chodź, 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 Gacek, wychodzimy.
No,
Wychodzimy z jego domu. O, dobra.
Chop, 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 chop. Ah.
I teraz słuchaj, e, dobra, o, dawaj, zabieramy jego auto. Zabieramy jego auto. O tak, dokładnie.
Co to za dźwięk? Co to za dźwięk? Halo? Halo?
Nara, ptyś, ty lamusie!
Moje auto? Nie, oddawajcie mi moje auto, jeszcze pożałujecie!
Ha, ha, ha. Nara, ptyś! Ej, no, on do nas strzela. Dobra, widzowie, udało nam się okraść auto ptysia i Gacek wie, że ptyś jest zły. Ptyś jest zły, co nie, Gacek? <laughs> Dokładnie! Uhu! Ej, dobra, udało nam się. Dlatego, widzowie, kolejne odcinki musimy nagrywać już z Gackiem, samym Gackiem, nie z Ptysiem. To jest koniec nagrywek z Ptysiem. Już nigdy nie chcę z nim nagrywać! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.